Długo mnie nie było, przyznaję to, bez bicia, ale no jakoś się porobiło z kanałem, no i teraz wrzucamy. Przysięgam, że będzie daily od poniedziałku do piątku. Dzisiaj będzie pierwszy film. Nagrywam go o 18, to pewnie będzie wrzucony coś około 19. I właśnie żadnego postępu nie dokonaliśmy, bo postanowiłem sobie, że nie będę robił off-kamery, bo off-camera to jest jeden wielki scam. Więc teraz będziemy po prostu robić to na waszych oczach. Idziemy przepalić jedzenie i tak dalej. Drugą serię też sądzę, że zacznę. Minecraft Hexxit. Już wszystko jest prawie gotowe do tej serii. Teraz tylko potrzebne są chęci do no po prostu stworzenia tego. Akurat nam idealnie starczyło. To możemy sobie usunąć. Tutaj nam się jedzenie tylko przepali i już lecimy po żelazo, bo właśnie tak mało mam rzeczy, że moje jedyne bronie to jest śnieżki i siekiera, która też może cokolwiek zrobić. 7. level też nie jest taki zły. Mam zamiar się nie umrzeć jeszcze tak szybko. Jak już to na smoku albo gdzieś w walce z Witherem. Ale postaram się nie umrzeć dla serii, dla kontentu i dla wszystkiego innego. W opisie wam jeszcze podeślę linka do właśnie, podeślę wam linka do Discorda. No i chyba tyle. Jeszcze zobaczymy, co wam tam w opisie wstawię. Dobra, lecimy po jakieś żelazo. Bo bieda, bieda, przyznaję, wielka bieda, ale to nie trzeba się tak stresować. Musiałem jeszcze się upewnić, że nagrywam. I no dobra, idziemy. Postaram się też nie być taki ponury jak na poprzednich odcinkach, co może być zauważalne, albo niezauważalne, albo jestem taki sam. Musicie napisać w komentarzach. Bedwarsy z innymi. Właśnie, co do tego tematu, bo w komentarzach widuję dwa komentarze, ale no, zauważyłem. Co do Bedwarsów z innymi. Ja chętnie. Tylko że jak próbowałem nagrywać ostatnio odcinek, to tak wyszedł, to tak fatalnie grafika wyszła, że postanowiłem nie tykać tego.
Tak fatalnie wyszło, że aż ja sam jestem zdziwiony. Gdzie my jesteśmy? Na 70. bloku. Seed nam się trafił dziwny, powiem. Wkopiemy się w spod góry, w spodek góry tam. Chociaż trochę żelaza na tarczę i na kilof. To już będzie taki grind. Dobra. Uznałem, że tu się wkopiemy tylko dla żelaza. Jak Mineshafta trafimy, też by było spoko. Ale Mineshafta to na razie ja bym nie eksplorował, bo tak bardzo nie jestem uzbrojony. Albo bym eksplorował dla rzeczy właśnie. W Mineshafcie płyty bym chętnie znalazł, bo ja jestem obsesyjnie zbieram płyty. Powiem szczerze, obsesyjnie zbieram płyty w Minecrafcie. Mogę wam jeszcze wiele rzeczy powiedzieć, co zbieram, ale to jest niepotrzebne. Ja do życia potrzebuję chociaż jedną płytę. Pod koniec serwera, jejciu, co ja gadam. Pod koniec filmu pokażę wam serwer, w którym najczęściej gram. Ale żeby Silverfish? Oj, więcej ich. Wiecie co, ja się boję. Demony? Pokażę. Coraz bardziej większy stres jest, bo to jednak był Silverfish, który jest rzadko tu spotykany. W ogóle rzadko się spotyka zainfekowane bloki. Najczęściej one są w Strongholdzie. Jeśli znajdziemy tu Stronghold, to robię gift suby. Zrobię gift suby albo coś tego pokroju. Jakiś skin. Skin na Twitchu. Podeślę wam też kod partnerski do KeyDropa. Staramy się zrobić cokolwiek. Z kodem KeyDrop Ultimate Mixon wszystko na caps locku będziecie mieli 2 zł 17 groszy i jeszcze 5% przy kolejnym doładowaniu. A żeby jeszcze żelazo nie było? Załatwi się to w inny sposób. Wiem, że właśnie źle postąpiłem, ale no cóż. Już tego nie odczaruję przecież.
Właśnie, żelazo. Nasz cel podróży. I zaraz tak naprawdę możemy się z tej kopalni wynosić. Tylko zgarnę to. Wreszcie sobie zrobimy porządny kilof. Jejciu, ja serio tutaj mało zaawansowany jestem. Zrobimy tarczę. O Jezu, noc. Dobra, wdrapiemy się tam na górę. Siłą albo normalnie. Odcinki mogą być dłuższe lub krótsze. Bardzo będę się starał wynagrodzić wam ten tydzień daily, który można powiedzieć, że tak naprawdę skłamałem. Ale też odeszło subskrybentów, co tak naprawdę daily było na 25 subskrypcji, a teraz jest tylko 17. No możemy powiedzieć, że macie remis co do tej sprawy. Tutaj też muszę oświetlić, bo mi się będą demony spełnić. Będę musiał ze sobą zabierać łóżko, to jest więcej niż pewne. Proszę, żelazo. Tutaj mamy rzeczy. Trochę sobie wezmę tak, tak, tak. Pierwsza rzecz, jaką robimy. Pierwsza rzecz, jaką musieliśmy zrobić, tak. Druga rzecz. Pozostałe żelazo pewnie pójdzie na miecz. Zgaduję. Ten kilof postawię w ramce. Właśnie. Postawię w ramce. No i proszę, jest całe żelazo.
Jeszcze mamy w zapasie. Super. Poszło dobrze. Teraz lecimy właśnie co do tego. Lecimy dalej. Zrobimy sobie łóżko zapasowe, bo i tak jak mamy umrzeć, to już umrzemy. Chociaż nie w nocy. Chociaż nie umrzemy. To mogę gwarantować. Szczerze to nie wiem, skąd on się wziął. Zamuruję to wszystko. Po prostu to zamuruję. Czy my mamy węgla? Jeszcze nie mamy. Idę po węgiel. Węgiel, czy my mamy? Dobrze. Mamy węgiel. Idziemy po ten węgiel, bo też się kończy. No i staram się coś zrobić. Podeślę linka do dwóch rzeczy. Discorda i jeszcze podeślę wam linka do kodu partnerskiego na KeyDropie. Nie będę na razie pokazywał kodu partnerskiego, bo po prostu szczerze nie umiem. No i proszę, mamy 18 węgla. Prawie 9 level. Jest dobrze. Jest aktualnie bardzo dobrze. Jeszcze więcej węgla wykopiemy do 9 levela. Taki postęp. Cieszę się, że wreszcie znaleźliśmy żelazo. Znalazłem, ale no, wy oglądacie. Silverfishe też. Tylko silverfishe jakoś postaram się je do klatki wrzucić. Albo po prostu, jeśli kiedykolwiek znaleźlibyśmy portal w Endzie, to wtedy po prostu byśmy znaleźli, no, to wtedy spawner silverfishy i jakoś by się to zrobiło na grinder. Mało by dawało, ale byłby grinderem. Chociaż najlepszy grinder to bym zrobił po prostu z mob spawnera. Jeśli chodzi co do tego serwera, który pokażę na końcu, to z niego specjalnie zrobię live'a, jeszcze nie wiem kiedy, bo organizowany jest event, ja organizuję event, wojny po prostu magazynowe. Licytacje, diamenty, ogólnie zarobek. I zrobię z niego live'a, bo sądzę, że to może być nawet dobry content. To, no i jest dobrze. Zrobiliśmy taką prymitywną bazę.
Prymitywna baza jest. No i proszę, tak wygląda pierwsze i drugie piętro. Tutaj zrobimy drabinki do tego. Zebrać musimy trochę drewna jeszcze. Za dużo. Za dużo zrobiłem tego. Proszę, drabinki. To wysprzątamy. I proszę, i to będzie wejście tymczasowe, póki nie zrobimy lepszego. To możemy zdjąć. W sumie. No i tak. Tak wygląda nasza baza. To musi tam lewitować, jak zawsze. Jak zawsze będzie lewitować, to będzie lewitować. No i proszę, tak wygląda dotychczas nasza baza. 9. level. 13 minut nagrywania. Jeszcze postaramy się zrobić 7. Pokażę wam ten serwer. Tylko że tam jest angielski, to najwyżej... No właśnie, co najwyżej? A po prostu to jest angielski serwer, inny świat. Jeśli ludzie znają angielski, no to fajnie, jeśli nie znają, to trochę gorzej, ale też dobrze, że choć... No, 7 minut, jeszcze 7 minut postaram się zrobić nagrywania. 6 minut jeszcze. No i dobra, tak możemy skończyć Minecraft Hardcore, a teraz sobie przejdziemy do serwa. No i dobra, jesteśmy. Skin znowu zmieniony, podobnie do naszego drug dealera. Tak skończymy odcinek. Ja to sobie to usunę. Tak skończymy odcinek, ale nie będę się wylogowywał jeszcze i nie będę kończył. Mogę wam też, jeśli napiszecie w komentarzach podesłać, mogę wam podesłać też linka do... No. Podeślę wam linka po prostu do teksturpaka, jakiego używam. To nie jest mój teksturpak, z góry mówię, że go wziąłem od jednego youtubera, którego bardzo lubię oglądać. Jeśli zastanawiacie się o postęp w tym serwerze, to to nie jest nowy serwer, ja od niego gram już z kilka miesięcy. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego ja mam takie słabe rzeczy, pokażę wam Ender Chesta, żebyście nie... Na czat też nie zmieniajcie uwagi, bo Nieważne. Właśnie. To jest mój Ender Chest. Wheat, tak. Pokażę wam ten projekt, nad którym pracuję. Wojny magazynowe to nie wiem, czy to jeszcze wejdzie w życie, ale no dobrze by było, żeby weszło. To bardzo jest zaawansowane miasto, więc ja jakimś cudem się tu dostałem. Są też dosyć lagi. Jest clear lag, ale to już nieważne, to też wadą tego serwera jest clear lag, jedyny clear lag. To będą wojny magazynowe. Buduję magazyny jak... No właśnie, pomarańczowa terakota. Z tego buduję magazyny i w nich będą umieszczane rzeczy. Największą rzeczą albo będzie coś przez... Albo będzie głowa gracza, który był tylko raz na serwerze i ja go zdążyłem zabić, bo są głowy. Widzieliście w Ender Chestie tą głowę. No i na to wygląda. Chyba że jeszcze będzie event na jakieś największą... Nie, w sumie nie wiem, co będzie największą nagrodą. Szczerze, sam nie wiem. Albo tarcza, albo coś jeszcze innego. Albo obydwa. To zależy. Zależy, jeśli to się uda. Arena będzie budowana. I nie odpuszczę tego eventu. Ten dom nie jest tylko mój. Powiem, że mieszkam, że dzielę ten dom z kimś, też z Polakiem. Też Polakiem, ale piszę po angielsku po prostu. Obydwaj tak postanowiliśmy. I teraz znowu odzywam się jak magister. Czemu nie? Czyli taki koszt zaklęcia, co? Dobra. A właśnie, bo to jest jedwabny dotyk, to tak, to muszę przemieścić, to... Gdzie są te buty, tak? Ciekawe. No i dobrze, 18 minut, sorry, że nie 20. Sądzę, że też będzie się to... No właśnie, kilofa nie ma. Tu tak naprawdę nic nie było. Sądzę, że też będzie dobrze taką serię nagrywać. Ja jestem Ośmiornica. Jak podeślę wam linki do wszystkiego, pojawi się też IP serwera, jeśli ktokolwiek zechce dołączyć. Ja się żegnam. Do następnego.